Cześć, siemano wszystkim! Ja nazywam się matixx1212. Dzisiaj możecie mówić do mnie Mati, tylko Mati. Możecie do mnie pisać Mati. Wczoraj był kanał Doknes, przepraszam. <clears throat> I on rozmawiał z YouTube, z widzami, a czasami z youtuberami. Z dealerkiem na przykład, ale to było wczoraj 3 godziny temu, więc był live u niego, tak, a ja nie mogę zrobić na żywo. Więc pod tym filmem chciałbym, by w komentarzach by było jakieś takie, że nie takie, żeby, wiecie, żeby mnie wyzywać, tylko żebyście mi napisali, co chcecie o mnie wiedzieć, czy chcecie do mnie zadzwonić, czy chcecie do mnie napisać, czy chcecie ze mną w coś zagrać na multiplayer. Ale jak wiem, jak znasz życie, to i pod tą piosenką, którą właśnie Życie jest czadowe, to tam dużo osób mnie oglądało. No i co, ale po prostu dużo osób mnie oglądało. I dziś chciałem zrobić tak, żeby na przykład, żebyście coś do mnie napisali, na przykład na, nie wiem, na fejsie, na, nie wiem, coś na Skype'ie, ale czy chcecie ze mną porozmawiać przez telefon, to ja wam podam chętnie numer, bo ja też bym chciał porozmawiać z wami. O, przepraszam, o tym, co na przykład, co u was się dzieje, co u mnie się dzieje, jak życie, jak wstaję rano, to co robię, no i co robię po śniadaniu, co robię na przykład, albo teraz wam mogę powiedzieć, ale fajnie by było przez telefon, bo ja bardzo lubię gadać z innymi osobami, lubię wszystkimi gadać, więc spokojnie ja do was zadzwonię. Więc mogę wam jeszcze pokazać mojego kota, który leży, ale nie budźmy go, ok? Dobra, ja go nie będę budzić, ale mogę wam pokazać kota oczywiście. On tam sobie śpi, czekajcie, ja mam...
Fajny, co nie? Nie wiem, czy go widzieliście. No ale ładny dzisiaj dzień. A dziś to sobie postaramy się trochę tak o czymś pogadać, o czym chcecie. Ale dziś będzie tylko... Zawsze będę zabierał wam 3 minuty, żebyście ze mną pogadali troszkę. 3 minuty, 3 minutes. Tak, 3 minuty. Tak, nie jestem z Anglii tak naprawdę. Jakbyście, tylko znam angielski, no i co. Ale nie, mogę też napisać, będę czasami.